Witam serdecznie. Ja chciałam dzisiaj moim drogim widzom powiedzieć parę słów na temat ery Wodnika. Era Wodnika, w którą weszliśmy, będzie trwała około dwóch tysięcy lat. Zazwyczaj trwa dwa tysiące sto dwadzieścia do stu dwudziestu pięciu lat, więc jest to bardzo ogromna, wielka przestrzeń, która się przed nami otworzyła. I cóż ona nam może dać? Przede wszystkim Wodnik jest, jest związany z planetą wolności, z Uranem. I tutaj my jako ludzie możemy bardzo zawalczyć o swoją wolność i o to, żeby mieć tą wolność wewnętrzną, ponieważ wiem z doświadczenia, że bardzo wielu ludzi jest nieszczęśliwych, jest wymęczonych życiem i nie doceniają daru życia, nie doceniają daru egzystencji, nawet wiedząc o tym, że przecież przed portalami narodzin stoją ogromne grupy dusz, które chciałyby zejść tutaj na ziemię i doświadczać owych, owej egzystencji zwanej życiem, czyli radości, cieszenia się pobytem tu i teraz. Niemniej jednak tak nie jest, ponieważ jesteśmy trochę zwichrowani erą ryb, w której przebywaliśmy przeszło dwa tysiące lat i era ryb niestety wprowadziła w nas pewne kody, kody takiego, że my jesteśmy ofiarami, że nam się nic nie uda, że wszystko będzie źle i niedobrze. Te kody pozostają, te kody zostały, zostają wprowadzone przez matki i ojców swoim dzieciom i te dzieci nadal te kody powielają. Tymczasem era Wodnika będzie chciała nas uwolnić od tych trudów tego życia ziemskiego. Dlatego też możemy oczekiwać tego, że będzie po prostu dla nas lżej i łatwiej, ale musimy też być uważni i czujni i niczego nie negować. Na przykład może być tak, że my zostaniemy uwolnieni od nadmiaru obowiązków w pracy. I zamiast marnować ten swój wolny czas, bo będzie, będzie taki moment, już są wprowadzone pilotażowe różnego rodzaju projekty i my będziemy uwolnieni od nadmiaru pracy i powinniśmy to przeznaczyć na nasz rozwój duchowy, czyli dla siebie. Z czym się wiąże rozwój duchowy? Rozwój duchowy wiąże się z poznawaniem życia, pytaniem, dlaczego ja tu jestem, jakie cele są mojej duszy, jakie założenia, jakie doświadczenia muszę zdobyć. I jednym słowem jest to akceptacja, akceptacja świata, Akceptacja życia. I stąd też wodnik, który jest bardzo towarzyskim zwierzęciem, jeśli mówię tutaj w korespondencji do znaków zodiaku, to symbolika wodnika nie jest z drugiej strony tak bardzo prosta, ponieważ wodnik nie będzie z tobą plotkował, nie będzie rozmawia, nie będzie rozmawiał o, no, powiedzmy o, o głupotach, prawda? Wodnik jest konkretny, wodnik jest ideowy, on lubi y, osoby, z którymi się spotyka, y, y, żeby omówić jakiś projekt, jakiś rozwój, no chociażby na przykład w kontekście rozwoju duchowego. Stąd też podejrzewam, y, ale właściwie tu nie ma co podejrzewać, era wodnika niesie ze sobą możliwość zrzeszania się dużych grup ludzi, wielkie stowarzyszenia, zbiory, które będą razem współpracowały i będą razem zdobywały pewne doświadczenia, ale takie doświadczenia, które pomogą co w życiu, w tym tu bardziej wodnik sięga idei, aniżeli na przykład jak koziorożec, który stąpa mocno po ziemi czterema kopytami, czasem jest zbyt pragmatyczny, zbyt schematyczny. Dlatego wodnik będzie nas wyciągał tutaj w stronę idei, w, tego, w stronę duchowości. Ona bardzo ważna jest, my tego jeszcze nie dostrzegamy. I przede wszystkim wodnik będzie nas uczył akceptacji inności. Są różni ludzie i my będziemy uczyć się, żeby zaakceptować, żeby zaakceptować ich działania. Jeśli będzie bardzo dużo tych grup ludzkich współpracujących ze sobą, ale y, tworzących różne projekty, to na pewno nie nadejdzie taki moment, że jedna grupa będzie drugą grupę wyśmiewała, czy też obarczała jakimiś takimi, no, brakiem akceptacji, jednym, jednym słowem, więc y, silna uwaga na akceptację, akceptację inności, odmienności. Tego będzie wymagała od nas era Wodnika. Era Wodnika będzie nas uczyła, ponieważ ona ma być złotym wiekiem. A jakże my możemy, my zwykli ludzie, wejść w złoty wiek, który kiedyś utraciliśmy przecież, bo zerwaliśmy relacje z Bogiem i relacje z naturą i zapragnęliśmy współpracować z siłami ciemności, więc skoro jak my wejdziemy w dobre relacje teraz, kiedy nie wejdziemy w, w dobre relacje ze sobą. Więc era Wodnika będzie nas też uczyła tego szacunku do siebie i szacunku do drugiego człowieka. Może wodnik nie jest tak bardzo za naturą, bo wodnik jest taki bardziej zimny, to są odkrycia, Naukowe to loty na Księżyc. Ja nie wiem, po co nam te loty, ale być może się odbędą, ale na pewno jeśli nie będziemy latać gdzieś tam w kosmos, to możemy zdobyć bardzo różnorodne środki poruszania się tutaj na Ziemi. I to no, to może być coś cudownego. Ja to sobie wyobrażam jako jakieś poduszkowce, jakieś taksówki latające, no, ale to jeszcze, to jeszcze na pewno tego nie dożyjemy, moi drodzy. To jest też wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, czyli z drugiej strony niby ten wodnik taki zimny, ale jednak chce zadbać o naszą ziemię, o nasz glob. I jeszcze co ważne, moi drodzy, w erze wodnika będzie bardzo dużo wody. Ja wiem, że nas straszą, że wody nie będzie. Będzie bardzo dużo wody. Ta woda, no może być jej nawet za, za dużo. To, że gdzieś się lodowce topią, one zawsze się topiły, to będą gdzieś tam indziej. Po to się topią, żeby zostały odkryte nowe lądy, bo to też dużo odkryć różnego rodzaju. Oprócz odkryć naukowych będą odkrycia takie typowo tutaj te nasze ziemskie, więc od, ze skorupy lodowej odkryją się nowe lądy, a tymczasem inne mogą podlegać zlodowaceniu. I tak będzie wyglądała era Wodnika, o ile nie damy się wejść w naszą świadomość siłą ciemności. Więc też ważna uwaga dla nas wszystkich, już dzisiaj zacznijmy dbać o naszą świadomość, o to poczucie dobra, szlachetności, piękna, żeby budować egregor, bo egregor ciągle ktoś nam rozsypuje, bo chce swój wprowadzić, a my jako ludzie dbajmy o ten nasz egregor. I to tak tyle pokrótce, bo przecież mogłabym tutaj opowiadać bardzo długo, ale że mamy jeszcze dużo czasu przed nami i niejedno wcielenie, więc wszystkiego się powoli dowiemy, a dzisiaj bądźmy dobrzy dla siebie przede wszystkim i dla świata. Dziękuję, Ella Selena.